Ja to takie sprawy uwielbiam, bo to pokazuje, że naprawdę można obejść system, oszukując urzędników, w cudzysłowie. Jak zdekomunizować taki czołg, używając do tego flagi? Odpowiedź znajdziecie w niewielkim Nowogrodzie. W dwa tysiące szesnastym roku pojawiła się ustawa dekomunizacyjna i pomniki raz za razem były usuwane. Takie czołgi z przestrzeni publicznej też były usuwane. Jednak w tej gminie stwierdzili, nie, no nie może tak być. Nam się to nie kojarzy z niczym innym, żadnym komunizmem, żadnym totalitaryzmem, tylko z czołgiem, który stoi i przyciąga turystów i mieszkańców. Pojazd masywny miał zostać usunięty przez tę tablicę, na której jest napisane: Chwała bohaterom poległym w walce z niemieckim faszyzmem o wolność ziemi łomżyńskiej, społeczeństwu powiatu łomżyńskiego, powiatu Łomża i tutaj data siedemdziesiąty czwarty rok. Jednak wydaje się, że tutaj, tu nic nie ma złego, tu nie ma nic, do czego można by było się w sumie przyczepić. Pozornie. Ta flaga ma coś za sobą. Za flagą był napis w trzydziestą rocznicę P R L i przez to zdanie został ten pomnik uznany za komunistyczny i trzeba było go jak najszybciej usunąć, ale wtedy burmistrz powiedział, nie, to jest symbol, ale to jest symbol naszego niewielkiego miasta. Tu przyjeżdżają wszyscy. Dla nich nie ma to żadnego związku z komunizmem. Dla tych, którzy mnie oglądają, to nie będzie zaskoczeniem, że jestem absolutnym przeciwnikiem komunizmu w różnych jego wydaniach i pomniki komunistyczne powinny jak najszybciej znikać z przestrzeni publicznej. Ale rzeczywistość nie jest wcale taka czarno-biała. Ta rzeczywistość stała się biała-czerwona, dlatego że pojawiła się, nie wiem, listwa, trudno mi powiedzieć nawet jaki to jest materiał, pomalowany na biel i czerwień, ale raczej na kawałek czerwieni, no to samo w sobie było już białe. Czy ten pomnik stał się wtedy zdekomunizowany? I pan się przychylił do tej argumentacji i stwierdził, że dobra, nawet ta samoróbkowa dekomunizacja poprzez biało-czerwoną listewkę wystarczy, to już nie jest pomnik komuny, to pomnik Polski.
Jak czołg, to i artyleria. I też. Jak się opony ruszają, to atrakcja. Ua. Dzieciaki się wspinają, ludzie robią sobie zdjęcia i komu to przeszkadza? Teraz nikomu. Gmina zainwestowała nawet w panele fotowoltaiczne z jednej i drugiej strony, aby nocą, kiedy ludzie będą jechali o tamtą trasą, mogli zobaczyć ten piękny czołg. Udało się. Podobała mi się argumentacja burmistrza, który powiedział, że bez względu na konsekwencje oni tego czołgu nie oddadzą, bo on jest ich i nikt im nie będzie rozkazywał, co mają z nim zrobić. Osobom bliżej niezorientowanym, z jakim to modelem mamy do czynienia, to słynne T trzydzieści cztery, czyli taki, jakim jeździła słynna ekipa Rudego sto dwa. To właśnie tak Rudy sto dwa wyglądał z góry. Wszystkie ruchome elementy, które wcześniej, jeszcze za czasów świetności tego czołgu, mogły być otwarte, już nie są otwierane, zaspawane. I wiem, że parę lat temu jeszcze były takie przypadki, że osoby wchodziły do środka. Ale później trzeba było tak to zabezpieczyć, aby nikt sobie nie zrobił krzywdy. Natomiast samo chodzenie po czołgu, nawet siadanie po nim, chyba do najbezpieczniejszych nie należy. Uważajcie na siebie. Generalnie dla fanów militariów to fantastyczne miejsce, bo oprócz samego unieruchomionego pojazdu, dział artylerii, to z mojej lewej strony są schrony bojowe. Ja to nazwę w dużym uproszczeniu bunkry, które w trzydziestym dziewiątym roku służyły do obrony Polski w kampanii wrześniowej. E, wiadomo, że przegranej, natomiast można tam wejść i sobie pooglądać, ale to zostawię już na inny odcinek. Szybkie miejsce na reklamę. Reklama polega na tym, że jeżeli podobają Wam się te odcinki, to bardzo poproszę Was o subskrypcję, lajka i komentarz. To powoduje, że te odcinki trafiają do większej grupy osób. Poza tym niedawno uruchomiłem Patronite, gdzie możecie mnie wspierać, a już jakiś czas temu pojawił się u mnie Buy Coffee. Za każdą złotówkę Serdecznie dziękuję. Koniec reklamy, idźmy dalej. Pomnik miał szczęście, bo w Polsce były już takie, które były przenoszone do miejsc, muzeów związanych z komunizmem i tym, co się działo na przestrzeni lat, kiedy ten komunizm w Polsce był. Ten się ostał. Ja się bardzo z tego cieszę. No, też zdradzę wam taką małą swoją prywatną tajemnicę. Jak byłem bardzo, bardzo młody, to często tu przyjeżdżałem i mam bardzo ciepłe wspomnienia. I nigdy bym nie pomyślał, że to pomnik komunizmu. Dobrze, że ta flaga biało-czerwona się pojawiła. To już wątpliwości chyba nikt nie ma. A ludzie cieszyć się mogą dalej, w tym ja, ze swoimi wspomnieniami. I byłbym zapomniał, że w barze, które znajduje się tam za tymi drzewami, spójrzcie na czołg, spójrzcie, tam jest bar, kupiłem takie oto piwo lokalne. Jest całkiem niezłe. Tu te tereny kiedyś słynęły generalnie z browarnictwa. Do dzisiaj słynne miasto na literę E, które jest zaledwie kilkanaście kilometrów stąd. I z miodów, miodów pitnych. Te były także z alkoholem. I o ile alkoholu promować nie można, to kosztowanie lokalnych specjałów trzeba to zrobić. Polecam się i dziękuję Wam za dzisiaj. Do zobaczenia.